Cieszę się, że jesteście i cieszę się, że razem możemy właśnie przeżywać to spotkanie z Panem Bogiem, starać się wsłuchiwać w Jego słowa i je tłumaczyć sobie, tak aby nauczyć się żyć według nich. Dzisiaj też w liturgii mamy pewną uroczystość. Kto wie, jaka jest dzisiaj uroczystość?
Wniebowstąpienie Pana Jezusa.
Bardzo pięknie, w niebo wstąpienie Pana Jezusa. A o czym mówi nam ta dzisiejsza uroczystość? Jakie wydarzenie wspomina? Tak, co się dzieje w czasie wniebowstąpienia?
Jezus wstępuje do nieba.
Wstępuje do nieba, tak, czyli z ziemi idzie do góry, do nieba. Apostołowie są świadkami tego? Tak, stoją, patrzą na to wszystko. To jak wam się wydaje, jakie emocje, uczucia towarzyszyły apostołom, kiedy widzieli Pana Jezusa, który szedł do nieba?
Zaskoczenie.
Zaskoczenie na pewno. Co jeszcze?
Zdziwienie?
Bardzo dobrze.
Może trochę się bali.
Bardzo dobrze. Chodź tutaj.
Smutek?
Tak, smutek, no bo to do tej pory był z nimi w taki sposób, że mogli go dotknąć. Jak było im smutno, nawet mogli się przytulić, mogli posłuchać tego, co mówi. To wiele tych historii, które nie są opisane, ale oni na co dzień żyli, siedzieli razem przy ognisku z Panem Jezusem w drodze, kiedy On rozmawiał z nimi, razem się śmiali, był ich przyjacielem. I oto przychodzi moment, kiedy ich zostawia, ale przed tym, zanim ich zostawił, powiedział bardzo ważne słowa. Pamiętacie, co powiedział apostołom? Dał im pewną obietnicę. Jaka to była obietnica?
Będzie się pojawiał w gołębie, białym gołębie?
Dobrze, blisko jesteś, bardzo blisko. Co to znaczy?
W Duchu Świętym.
Tak, powiedział, że ześlę im, i tak samo o tym słyszeliśmy, zobaczcie dzisiaj i w Dziejach Apostolskich, i nawet trochę nam też powiedział list o Hebrajczyków o tym, o obietnicy, która przyjdzie do nich, która sprawi, że ich serca nie będą smutne, tylko się rozradują. Tak. Dzisiaj Jezus przypomina nam właśnie o tym, że odszedł, już nie jest tak Tak widzialny, już nie możemy go usłyszeć tak, jak słyszeli to apostołowie, nie możemy go dotknąć, ale właśnie po to, by dać nam Ducha Świętego. Ducha, który sprawi, że możemy być o wiele bliżej Jezusa, niż się nam wydaje. Bo zobaczcie, gdyby Pan Jezus pozostał, a mógłby nadal chodzić po ziemi, to czy dzisiaj mógłby być w naszym kościele? Mała szansa. Pewnie gdzieś byłby może w jakiejś Ameryce Łacińskiej, może gdzieś tam w Australii. Tak by nawet jakby miał przejść wszystkie świątynie i tak co tydzień być gdzie indziej, to nie wiadomo, czy w ogóle by dotarł do nas. Tak? Jest tyle świątyni. Dzięki temu, że odszedł do nieba i dał Ducha Świętego, to może być obecny gdzie? Wszędzie, tak, jest tutaj też w tej świątyni. I to tak obecny, że może być w naszych sercach. A zobaczcie, to jest o wiele ważniejsze i o wiele głębsze niż tylko to, czego doświadczali wcześniej apostołowie. Niż tego, że mogli Go dotknąć, mogli Go słuchać. Możemy być w komunii świętej z Jezusem. To wielki dar. Ale aby Go przyjąć, aby tak spotkać się głęboko z Panem Bogiem, z Jezusem, potrzeba czego?
Wiary. Wiary.
Wiary potrzeba, tak. Dlatego dzisiaj przychodzimy tutaj, aby sobie o tym przypomnieć, aby umocnić swoją wiarę, aby pamiętać na przykład o modlitwie do Ducha Świętego. Modlicie się do Ducha Świętego? Pamiętacie o modlitwie do Ducha Świętego? Po to Pan Jezus nam zostawił Ducha Świętego, aby umacniać naszą wiarę. Kiedy czegoś nie potrafię zrozumieć, kiedy coś jest dla mnie trudne, to powinienem wołać do Ducha Świętego. Daj mi siłę, daj mi mądrość, daj mi te dary, które są potrzebne, abym był wierny, abym wierzył i dobrze żył według tej wiary. Niech to wam zostanie, ta myśl. Jest nam dany Duch Święty, abyśmy mogli spotkać Jezusa, aby On aby był blisko nas, w naszych sercach. Zapraszam was do swoich ławeczek. Jeszcze dla was coś, bo dzisiaj święto nas wszystkich jest tak naprawdę, tak? Zwłaszcza tutaj zgromadzony w Kościele, bo wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi, więc dla was duże dzieci Boże też słowo jest. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś taki film Nie patrz w górę. To jest chyba z 2 lata temu taka satyra na czasy współczesne. Bardzo ciekawa i myślę, że mądra. Warto do niej sięgnąć. Pokazująca pewną obłudę dzisiejszych czasów.
Nie patrz w górę. Krótka historia z tym związana. Leci kometa, która ma uderzyć w ziemię i teraz rządzący, żeby nie robić paniki, mówią, żeby nie patrzeć w górę, próbują zakłamywać rzeczywistość. Tak? Żyją szczęśliwie, radośnie, zakazują patrzenia w górę, żeby nikt nie patrzył i nie myślał o tym końcu. Tak? I perypetie z tym związane, właśnie pokazane absurdy, które zakłamują rzeczywistość po to, żeby udawać rzeczywistość i zakłamywać ją nie taką, jaką jest. Dzisiaj mamy sytuację odwrotną, ale myślę, że ten sam mechanizm. Apostołowie zostają po wniebowstąpieniu oszołomieni, patrząc w górę i oto słyszą, żeby nie patrzyli w górę. To ważna nauka i wskazówka dla nas. W naszym życiu duchowym, w takim procesie rozwoju życia duchowego, bardzo ważne jest to, żebyśmy spoglądając w górę częściej patrzyli na ziemię. Bo po to Jezus wstępuje do nieba, by na chwilę nasze oczy skierować ku niebu, ale zaraz, by pokazać nam, że On pozostaje obecny w naszej codzienności. Po to daje Ducha Świętego, aby On pomógł nam zrozumieć te Boże prawdy w perspektywie życia, codzienności. Bóg pozostaje obecny, jest pośród nas i droga do zbawienia nie prowadzi tylko przez wzniesione oczy ku niebu, ale częściej właśnie przez ten przenikliwy wzrok, który patrzy na codzienność i w tej codzienności widzi Bożą obecność. To jest temat, który bardzo często powraca, bo tak naprawdę on jest tym wezwaniem do dobrej nowiny, do przyjęcia dobrej nowiny. Właśnie dobra nowina to prawda o tym, że Bóg jest pośród nas, że uświęcił codzienność, że nie muszę Go szukać nie wiadomo gdzie, wyglądając daleko w niebo, szukać pewnych wrażeń, doświadczeń mistycznych, ale mam się skupić na mojej codzienności. Wiara jest mi dana i ofiarowana jako łaska, która dokonuje się w codziennych, zwykłych wyborach, wierności powołaniu życiowemu, w zadaniach, które spełniam. To tutaj jest pierwsze miejsce spotkania z Bogiem, a wszystko inne, co się wydaje być takie niezwykłe, jest tylko dodatkiem, które ma nas umocnić. To prawda dzisiejszego święta. Bóg odchodzi, Jezus zostawia i daje Ducha Świętego, abyśmy odkryli Go głębiej, abyśmy odkryli Go w tym, co nas spotyka, na drogach naszego zwykłego, prozaicznego i codziennego życia.